Zgodnie z założeniami 1 września 2020 roku przedszkole w Śmiglu zainauguruje rok szkolny w nowej, powiększonej siedzibie. Rozbudowa przedszkola to jedna z najważniejszych inwestycji, jaka ma teraz miejsce na terenie gminy. Zapewni ona miejsce przedszkolakom, które teraz uczą się w szkole w specjalnie przystosowanych klasach.
Nowy budynek za pomocą łącznika zostanie połączony z istniejącym już budynkiem. W przedszkolu będzie 6 oddziałów, które pomieszczą 146 dzieci. Ponadto w istniejącej już części będzie przebywać 61 dzieci. Z piętra istniejącego budynku zostanie przeniesiona kuchnia z zapleczem kuchennym. Ponadto na terenie przedszkola powstaną 3 place zabaw. Warto podkreślić, że nowy budynek będzie przystosowany do osób niepełnosprawnych. Wartość podejmowanego przedsięwzięcia opiewa na kwotę niespełna 6 milionów złotych. Jest to długo oczekiwana i bardzo potrzebna inwestycja, dlatego spotykamy się dzisiaj, jeszcze w trakcie budowy przedszkola, aby złożyć akt erekcyjny, dokument rozpoczynający w uroczysty sposób budowę.
Swoje podpisy na akcie złożyli Małgorzata Adamczak, burmistrz Śmigla, Wiesław Kasperski, przewodniczący Rady Miejskiej, Marcin Jurga, zastępca burmistrza Śmigla, Władysław Suchora, generalny wykonawca, prezes Przedsiębiorstwa Budowlanego Budomont, Tomasz Pawlak, prezes Zakładu Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej w Śmiglu, Kamila Grodzka, dyrektor przedszkola w Śmiglu oraz Łukasz Górczak, projektant. W obecności radnych, dyrektorów szkół i przedszkoli w gminie Śmigiel, radnych powiatu kościańskiego oraz wszystkich zaproszonych gości, akt erekcyjny wmurowano w budynek przedszkola w Śmiglu. Swój udział we wmurowywaniu miały również przedszkolaki.
Brawo! Dla Macieja.
Nowy dzień, niecierpliwie tupie but, ruszać czas tup, tup. Do przedszkola śpiesz się, pies, hał, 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 prosi pies. Kotek mruczy, ja bym chciał, z tobą iść miau, miau.